Siema, siema, witam. E, no chciałem taki filmik chciałem nakręcić, troszeczkę taki, powiem wam, z dupy ten filmik. A dlaczego z dupy? No bo zaraz się, zaraz zobaczycie, oglądajcie. Kupiłem, moi, kupiłem, moi drodzy, taki, jakby to nie powiedzieć, kibel, nie? Taki jak w kempingach mają, wiecie, taki przenośny, nie? Pojemnik, jeden, drugi. E, tutaj spłuczka, moi drodzy, tak to wygląda w środku. Sprawdziłem, czy działa. Tu się spłukuje. On był jeszcze, wiadomo, nieużywany. Tu jest taka wajcha, się otwiera, żeby można było spłukać, żeby to wszystko do środka wpadło. Są dwa pojemniki, jeden na dole dwadzieścia litrów, drugi normalnie komora górna, się składa z dwóch pojemników, tak. Tutaj zalewamy płyn, tam zalewamy chemię na dół. Taki, w takim kartonie to przyszło. Promocja pięćdziesiąt sześć funtów. Do tego, moi drodzy, dokupiłem takie płyny. Jeden jest płyn, żeby wlać z góry, drugi, żeby wlać z dołu. Tak. No bo zaraz wam pokażę, co ja wymyśliłem. Bo ja wam powiem, że jak jest ciepło i mam na zewnątrz tą, tą czarną dziurę, domek letniskowy, taki, który już jakiś czas temu stoi, jest postawiony z zeszłego roku, dokładnie. No to mówię, czasami nie chce się latać na górę do kibla, nie? To mówię, zrobię taki wychodek. I zobaczcie, jak tutaj to ogarnąłem. O, Laki, powiedz coś. Siema. No, tu jest taki, moi drodzy, wychodek, zobaczcie. No, powiem wam, chyba daje radę, nie? Daje radę. Sam go zrobiłem. Tutaj warzywka. Tutaj szopka. Tu się wchodzi. Wejście. I zobaczcie, nie? Coś takiego. Taki efekt pajęczyny. Zrobiony przez farbę. Przez farbę. Przeze mnie, ale zrobione farbą, nie? No tak tutaj będzie stał ten kibelek. Siema! Jakiegoś gościa tam widzę. I zobaczcie, no wszystko jest jak powinno być. Jest solar, lampka, moi drodzy, tutaj, gdzie jest? Tu jest lampka na czujkę. Nawet kwiatuszki są, moi drodzy. Wszystko jest. I tu jest nawet okienko. To jest, moi drodzy, szyba. Taka, wiadomo, zamalowana takim efektem, żeby nie było z zewnątrz widać. Jak widzicie, na płocie też taki efekt. Eee, to wszystko farbą robione, nie? Tutaj warzywka. A tam, moi drodzy, black hole, czyli czarna dziura.